Witam wszystkich graczy Skilla. Jest to krótki filmik dla tych, którzy czekają na niego i wierzą w to, że Skill Special Force 2 wróci dzięki petycji 4 czy tam 5 tysięcy osób. Dla osób, które widzą wiele screenów, gdzie piszą z ludźmi, którzy mają jakieś info i tak dalej, no ale cóż, nie trudno jest oszukać ludzi i zrobić przykładowo konto na Facebooku i napisać do osoby, która niby zajmuje się tą grą. Tak samo ze screenshotami od Aeria Games, wszystko da się przerobić. Akurat z wydaniem Skilla przez Aeria Games ludzie mogą się pomylić, ponieważ na tej platformie Skill był wydany, jednak miał nazwę Soldier Front 2 i była to wersja amerykańska. Nie mówię tu oczywiście o tym, że wszyscy oszukują, bo sam nie wiem, jaka jest prawda, ale nie chcę też, żebyście wierzyli we wszystko, co zobaczycie. Sam osobiście mam nadzieję, że Skill Special Force 2 wróci, ale co będzie, to się dopiero okaże.